Is 420 horsepower Audi Quattro Sport.
Audi Quattro S.
Audi Sport Quattro S1 with its 500 horsepower available.
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had me a wonderful check. I got the message, homie, ain't no
This is a car built in Poland.
blessings on blessings for me. My successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check.
Cześć! Chciałem Wam przedstawić naszą firmę MKR Classic and Rally. Ja nazywam się Michał, koło mnie stoi Remi, brakuje nam jeszcze Kubusia. Oprócz tego z nami jest dzisiaj Audi S1 E2, które zbudowaliśmy przez ostatnie 9 miesięcy naszymi siłami. To nie jest pierwszy zbudowany przez nas taki samochód. Mamy na koncie przednio taką samą S1, wcześniej też kilka rajdowych legend, natomiast chcielibyśmy rozpędzić się już na dobre, a ten materiał to takie jakby przywitanie z Wami na zakończenie tej budowy.
Audi Sport Quattro S1 to jedna z ikon legendarnej rajdowej grupy B, która została rozwiązana w 1986 roku. Stało się to po serii tragicznych wypadków spowodowanych w dużej mierze ogromnymi mocami ówczesnych rajdówek. Do tego czasu wyścig zbrojeń rajdowych teamów był jednak niezwykle zacięty, a Audi musiało gonić coraz to dalej idące modyfikacje konkurencji. Pomimo że model S1 E2 nie osiągnął spektakularnych sukcesów, to i tak pozostaje on chyba najczęściej kojarzonym przedstawicielem rajdowej B-grupy. Zbudowano zaledwie 20 sztuk oryginałów. Szacuje się, że na całym świecie do dnia dzisiejszego zachowało się 15 z nich. W 2022 roku jeden z tych egzemplarzy znalazł nowego właściciela. Końcowa kwota licytacji wyniosła, uwaga, ponad 2 miliony euro. Prezentowany samochód jest repliką wykonaną na wzór oryginału, zbudowaną przez nas dla klienta ze Stanów Zjednoczonych. Pomimo że mieliśmy pewne ograniczenie w postaci budżetu, to efekt końcowy śmiało możemy opisać słowem albo nie, zostawimy to Wam. Efekt naszej pracy ocencie sami. Bazą do karoserii było Audi Coupé Quattro z 1985 roku, które zostało w połowie rozcięte i skrócone o 32 cm. Dodatkowo zmieniony został dach, który pochodzi z dwudrzwiowego Audi 80 B2. Zmiana dachu jest konieczna, gdyż różni się on szerokością, a także pochyleniem i kształtem przedniej szyby. Tak przerobioną karoserię nazywa się Sport Quattro. Jeśli chodzi o body kit, wszystkie jego elementy, łącznie z dachem i drzwiami, wykonane są z kevlaru, a szyby, wyłączając szybę czołową, zostały docięte z poliwęglanu. To powoduje, że ta dość potężnie wyglądająca karoseria jest bardzo lekka. Całość wzmacnia solidna klatka bezpieczeństwa, zgodna z współczesnym załącznikiem K regulaminu FIA, natomiast wszystkie punkty mocowań elementów układu napędowego zostały wzmocnione lub obspawane. Karoseria otrzymała historyczne barwy zespołu HB Audi Team. To tak pokrótce, przeróbek samej karoserii było przynajmniej kilkadziesiąt, co stanowi materiał na nagranie osobnego, zdecydowanie bardziej szczegółowego filmu z budowy auta. O tym jednak pomyślimy dopiero za jakiś czas.
Tymczasem zerknijmy do wnętrza. Jego zaprojektowanie oparte było głównie na zdjęciach oryginalnych egzemplarzy S1. Tutaj pojawiły się jednak pewne ograniczenia. Miało to związek głównie z dostępnością elementów. Dla przykładu, zestaw 9 oryginalnych wskaźników kokpitów Audio skompletowaliśmy, zamawiając je łącznie w aż 5 krajach. W końcu dla nas nie ma rzeczy niemożliwych. Część elementów wnętrza, m.in. cały kokpit, wykonaliśmy sami. Z kolei lewarek zmiany biegów, również na wzór oryginału, kosztował nas niemało, ale i tak przysporzył nam, ładnie mówiąc, bardzo dużo nerwów. Nie wszystko jest jednak takie jak w homologacji. Zastosowaliśmy także kilka bardziej współczesnych rozwiązań, m.in. fotele i pasy bezpieczeństwa z aktualną homologacją FIA, pionową dźwignię hamulca ręcznego czy dedykowaną dla rajdówek sportową nagrzewnicę. To naprawdę świetne uczucie najpierw zbudować, a potem usiąść za kierownicą i mieć przed sobą ten widok, do tej pory kojarzony jedynie z historycznymi relacjami z rajdów czy dziesiątkami godzin spędzonych z serią Colin McRae Rally w młodości. Idąc dalej w omówienie auta, zerknijmy na nie od spodu. Zwrotnice i amortyzatory z regulacją tłumienia są wzorowane na tych z oryginalnej specyfikacji S1. Podobnie wahacze, te są w całości naszej konstrukcji z zastosowanymi unibolami i regulacją długości. Skrzynia biegów to skrzynia typu H, kłowa, sześciobiegowa, współpracująca ze sprzęgłem spiekowym. Przedni dyferencjał otwarty, centralny typu Torsen, tylny typu full lock. Taki zestaw daje dużą frajdę na każdej nawierzchni. Wystarczy jedynie wprawiony driver, a wówczas, niezależnie od pogody, Audi pokazuje jeden ze swoich największych atutów z tamtych lat – moc napędu Quattro. Na koniec przejdźmy do głównego sprawcy całego zamieszania. Sercem tego potwora jest legendarna jednostka 2220V Turbo. Silnik został zakuty pod potrzeby uzyskania wysokiej mocy i momentu obrotowego, które w tym konkretnym egzemplarzu wyniosły odpowiednio 510 koni mechanicznych i 565 Nm. Zastosowaliśmy ogromne wtryskiwacze i elektroniczną przepustnicę oraz równoodległościowy kolektor ssący na wzór oryginału, a pompowaniem powietrza zajęło się sporych rozmiarów turbo. Całość zgrała ze sobą współczesna jednostka sterująca. Jeśli chodzi o inne odstępstwa od specyfikacji, to zastosowaliśmy 5 cewek zapłonowych i nowoczesne szybkie czujniki, a cała wiązka elektryczna silnika została zbudowana od podstaw tak, aby Audi jeździło nie tylko szybko, ale też możliwie bezawaryjnie. Podsumowując, po wielu godzinach testów i kolejnych poprawkach dotarliśmy do momentu, w którym śmiało możemy wypowiedzieć magiczne słowo. Gotowe.
Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Know as a child back in the womb. Oh.
Nagrywasz? Ja nagrywam, no bo to jest taki ważny moment w życiu każdego partyzanta. Da głos czy nie? O, <laughs> panie! <laughs> O, panie! Ła!
Co jak co? Muszę powiedzieć, że warunki pracy to mamy nie najgorsze.
Tak, mówi to gość, który stoi na zewnątrz.
A to jest grzałeczka.
Równo 91 stopni.
A tu stanowiska pracy.
Miejsce przystankowo fotograficzne.
A spróbuj teraz jeszcze. Spróbuj jeszcze raz.
Między 6 a 7.
No tak.
To ja jeżdżę?
No.
Kolejny dzień
Tak, ostatnim razem ciemność nas zastała.
i kilka małych kłopotów, więc jesteśmy trochę przebrani.
Tak.
Jest dzisiaj równie ciepło, ale możemy powiedzieć, że mamy chyba skończone auto.
Przyjmuję każde nasze zachcianki i żądania. Nie protestuję zbyt wiele. Przez ostatnie parę dni było tematem różnym.
Zmęczyliśmy ją chyba tak już ile trzeba trzeba.
Tak, zmęczyliśmy ją naprawami.
No, naprawami, ale ogólnie samochód przed oddaniem do każdego klienta musi być przez nas zmęczony w warunkach najbardziej hardkorowych. A takowe mamy w ostatnich dniach.
Tak, tak właśnie. Raz, że jest gorąco, dwa, że jest las, są dziury, są wąskie drogi.
Jest dużo mocy. Gną się trochę rzeczy, niektóre rwą się trochę rzeczy, chociaż w sumie się nic prawie nie urwało.
Nie, ująłem się tylko parę rzeczy, ale jakby wtedy było wzmocnione znacząco.
Jest zajebiście. Jest gotowe, skończone. Można powiedzieć, że pierwszy raz od niepamiętnych czasów mamy chwilę czasu, żeby usiąść i w spokoju opowiedzieć o tym aucie.
Ogólnie pierwszy raz w ogóle kiedykolwiek mamy czas po tym aucie, bo zawsze było, że coś jeszcze wyszło, albo już trzeba było jechać i oddawać samochód.
Siedzimy w aucie, które w tym momencie ciężko określić jednoznaczną wartość, ale rynkowo w tej specyfikacji może wartać 200 tysięcy euro.
200. Nam się wydaje, że jest petarda.
Nie chwaląc się, ale chyba nam się udało.
Tak, a to może sami nawet to nieco na ten temat w komentarzach powiecie, ocenicie.
Poczuliśmy, że zbudowanie takiego auta to nie jest takie byle co. Mało kto to robi, a szczególnie mało kto jest w stanie zacząć i skończyć taki projekt. Tak jak udało się to nam, że nie ma problemów, że coś sobie proszę dorobić, coś sobie proszę sprawdzić. Generalnie w to auto można wsiąść
Tak. Krótko mówiąc, jechać.
i jechać. Nie można być dobrym we wszystkim, więc tutaj proszę nam wybaczyć za to, że ten filmik na przykład będzie, nie wiem, że na przykład ta kamera jest teraz ustawiona krzywo.
Tak.
Może to się da wyprostować, ale na przykład przed chwilą złamałem uchwyt do niej. To, że te filmiki są koślawe, krzywe albo z paluchem na obiektywie. No ja po prostu...
Tak, też. No i na przykład to, że ja się patrzę cały czas nie w kamerę, tylko gdzieś obok, ale to też wszędzie, tylko nie w kamerę.
A gdzie ty się patrzysz? A czego?
Jeszcze. <laughs> Przyzwyczajam się, spokojnie.
Ja siedzę na wciągniętym brzuchu, mam gorzej. To warte dodania.
Tak, mieć efekt
Tym samochodem jeżdżąc do 80%, pewnie większości awarii by nie było, ale gdy przechodzimy w ten wariant grubszy, no to wszystkie najsłabsze elementy poddają się po kolei jeden po drugim.
tak zwany rally.
No i trzeba je powoli weryfikować, więc samochód wydaje się gotowy, a czasem 4-5 tygodni jeszcze jest testów, napraw i dopiero wtedy można go uznać za naprawdę gotowy, bo nie chcemy oddawać dziadostwa. Myślę, że mogliśmy dobić pod 60 stopni. 55 to mogliśmy mieć spokojnie tutaj.
No 55, może tak. Przy tym w najlepszych dniach, co było ponad 30 na zewnątrz, to w środku mieliśmy tu bardzo ładne ogrzewanie.
Może tak Wszystkie kewlarki już poukładały się na swoje miejsca, to też ma plus. W zimie by się tego nie dało zrobić, wręcz by pękały, tak wyukładane. Wszystko po prostu spokojnie, na zerko. W przypadku budowy takich aut terminy to nie jest taka prosta sprawa, żeby ustalić gotowy termin i jego się trzymać, bo w tym aucie na przykład mamy Części, no ja w tym nie liczyłem, w poprzednim S1 liczyłem, to wyszło mi grubo ponad 40 modeli samochodu.
Tak, użytek do zbudowania jednego auta.
I to ma wszystko ze sobą działać.
Tak, nie ma prawa się nic poddać, urwać, pęknąć.
Normalnie ludzie w święto z rana robią różne rzeczy. Ja sobie na przykład lubię urwać dyfer.
Siemanko! Dobry wieczór.
Tak sobie lecimy.
Męska leśna przygoda.
Współpraca. Zablokowało nam hamulce.
Ale ręczny robi perfekcyjnie.
Lecimy tylko z hydrołapą. Mamy do domu jakieś 10 kilometrów. 12. To jedziemy.
Powolutku.
A, zapomniałem powiedzieć. Nie mieliśmy dotartych hamulców.
To się dotarły.
Już mamy dotarte, załatwione, tak. A i lecimy na czwórce. Pizdu. Ale to benzyna? <laughs> Nie mam sił. <laughs> A może pokrótce wyjaśnimy tak w sumie, co żeśmy zrobili. Może tak ludzie kojarzą. Gdzieś w internecie ktoś coś widział.
To możemy, no.
Tak po kolei? Nie, ale nie od wszystkiego, nie?
No wszystkiego to nie.
Które auto możemy pokazać?
Z 15 lat.
Lancia Delta, Integrale, 16, czarna, USA, poszła.
Tak, Jedna.
Lancia czerwona, 16, Obecnie krąży gdzieś po Manhattanie.
Poszła.
Poszła. Z ciekawych samochodów Lancia Delta Integrale, zrobiona na replikę Evo w barwach Repsol. To auto już gdzieś po Polsce po targach pojeździło, mogło być gdzieś widywane. Nie jest to taka 100% wizytówka, bo to samochód, który został robiony po gdzieś tam poprawiany po poprawiaczach i tak dalej, i tak dalej. Wykrzesaliśmy maksimum możliwości z tego auta.
Dokładnie.
Wyglądała spoko, jeździła nie najgorzej.
Nie, Ślicznie, ślicznie wygląda.
No spoko, wyglądała spoko.
Albo cię felgi.
Spoko, była po prostu spoko.
Co, jeździła spoko, było też trochę przebojów z nią, ale ogólnie klient z Niemiec zadowolony do tej pory, no, lajkuje, komentuje, także nie obraził się.
Zadowolony. Nie obraził się nas dokładnie.
Co tam następnego było ciekawego?
Abarcik.
A, 131 Abarth, tak. Wersja, można go nazwać taka trochę stradale, trochę nie, bo był szeroki, maksymalnie rozpruty na zewnątrz.
To takie Daily Rally.
Daily Rally. No, takie Daily Rally, ale w środku miał wyszyte skórki, alkantarki, tak typowo pod klienta USA. Z tego, co nam wiadomo, to po podróży do USA sprzedał się do Szwajcarii i stoi teraz obecnie w towarzystwie LaFerrari.
Na przykład.
Na przykład.
Bardzo fajny
No i to w sumie z takich aut, coś tam jeszcze było ciekawych? A, no Audi S1 E2. Chciałem powiedzieć, pierwsza sztuka.
Pierwsza sztuka.
Wiadomo, że każda następna może być lepsza i ta na pewno jest lepsza. Nie wiem, czy ładniejsza, to już jest kwestia gustu.
Ładniejsza. Niestety ładniejsza, bo tam pomarańczowy nie jest kolorem, który...
Ładniejsza. No to też było na życzenie Randiego, niestety świętej pamięci. Za chwilę wam pokażemy jego minę, gdy zobaczy to auto po raz pierwszy, kilka wrzutek, jak to auto jeździło sobie tam po Ameryce. Był zadowolony, więc dla nas zadowolony klient to jest najważniejsza sprawa, oprócz pieniążków oczywiście.
Oh my gosh.
Waiting a year and a half, you know, actually it's more like a year plus. Oh my God, is this thing sexy?
Welcome back to Savage Garage. Today we are going to take a point of view ride in the Audi rally car. So my S1E2 is perfectly designed after Walter Raleigh's championship car. I had the car built in Poland. You can see the Polish license plate in the back. This car is amazing. Let's go for a ride.
And here's the Audi, the race car. GTC, Black Series, Huracan, Anna's Porsche.
Oh my god.
No jeżeli chodzi o Audi, no to myślę, że wiemy, o czym mówimy, budując takie auta. Każda część w tym samochodzie jest przez nas dotknięta, kupiona, przemierzona, pomalowana, rozebrana, popsuta, naprawiona, dotknięta, po prostu każda, każda, każda jedna rzecz. Nie mamy elektryków z zewnątrz, nie mamy mechaników z zewnątrz, wszystko to jakby nasz team robi. W sumie to tak można powiedzieć, że było nas czterech przy tym projekcie. Jeżeli chodzi o Kubusia, reprezentanta naszego zarządu, to jak zwykle znów go nie ma.
Go nie ma.
To dorzucę jeszcze.
Robię dokument. Jak chłopaki ciężko pracują.
Jeżeli będą możliwości albo trafi się klient, mamy wielką chęć wrócić do budowy Audi S1. A nuż może
Ktoś będzie chciał, dokładnie.
spodoba się komuś to auto i będziemy mogli zbudować od razu komuś Pikes Peaka na przykład.
Klient trzecie.
Nie ma problemu. Dla nas to by było idealne, bo w sumie głowy jeszcze kipią, dymią Audi.
Albo na przykład
Na regałach w magazynie jeszcze wszystko leży od Audi, więc generalnie wchodzimy, jedziemy, nie?
tylko wyciągamy i robimy, dokładnie.
Może ktoś z Was na przykład chciałby coś konkretnego. Zapraszamy do kontaktu, bo zawsze jesteśmy w stanie odłożyć nasz projekt albo robić dwa takie same.
Albo się wstrzelimy z czymś, co mamy na przykład, bo to też już ciekawe rzeczy.
Strzelimy z czymś, co mamy. Mamy, no takich rajdówek, legendarnych rajdówek to w sumie mamy, no 5 sztuk, to tak to na dzień dobry.
Tylko zacząć któryś konkretny projekt
Jak dobrze to pójdzie, jak będzie się to w miarę wam chciało słuchać tych naszych dyrdymałów, to raz na kilka miesięcy możemy sieknąć jakiś filmik z głupotami, ze śmiechawkami.
i oglądać.
W zasadzie z wszystkim, co się dzieje dookoła i najczęściej będzie to pewnie na ogół zahaczało o jakiś konkretny projekt, którym się w tym momencie zajmujemy. Także no, na chwilę obecną dzięki za wysłuchanie.
Dokładnie.
Jeszcze raz zapraszamy do śledzenia Fejsa, Instagrama.
I ogólnie naszych poczynań.
Odnośniki są tam gdzieś. Jeszcze raz mam powiedzieć, że to nie jest profesjonalne.
No to już chyba widać, że nie jest profesjonalny. To już bardziej chyba tego się nie da wyrazić.
No to jeszcze raz mówię, że robimy to na patencie.
Tak.
No i co? I coś tam w tym filmiku jeszcze pewnie się pokaże, także można oglądać dalej.
Tak, dokładnie.
Ciałko.
Nara.
Cześć, chciałem wam przedstawić dzisiaj Audi S1 E2 B grupy, zrobione w rok czasu, lekko zajawką. Dlaczego tak nisko jest?